Dzień dobry, witajcie. Drodzy Państwo, dzisiaj zgodnie z obietnicą zabieram Was do szpitala diagnostycznego TIENS. Nazywamy go TaiJiSun. Znajduje się w Międzynarodowym Parku Zdrowia i ma powierzchnię dwadzieścia osiem tysięcy metrów kwadratowych. Szpital jest szpitalem ogólnym, charakteryzuje go koncepcja profilaktyki chorób w tradycyjnej medycynie chińskiej oraz koncepcja medycyny precyzyjnej w medycynie zachodniej. Posiada wiele oddziałów, oddział chorób wewnętrznych, chirurgii, ginekologii, tradycyjnej medycyny chińskiej, oddział dermatologii, medycyny rehabilitacyjnej, profilaktyki, laboratorium, em, oraz oddziały obrazowania medycznego i wiele, wiele innych. Szpital w pełni korzysta z usług wielu ekspertów, zapewnia ekskluzywne usługi. Szpital TaiJiSun ma łącznie pięć pięter. Na pierwszym i drugim piętrze zaawansowany technologicznie sprzęt obsługuje obszar badań zdrowotnych i fizykalnych. Trzecie piętro przeznaczone jest na oddział terapii T C M i rehabilitacji ruchowej. Czwarte z kolei to medycyna estetyczna. Mieści się tu kosmetologia i wyszczuplanie ciała. Służy również jako strefa rekonwalescencji. Zapewnia wygodny pokój regeneracyjny oraz pokój gościnny dla klientów. Automatyczny tester biochemiczny firmy Beckman brzmi groźnie, ale tak to właśnie wygląda. Fascynuje precyzją i niską tolerancją błędów. Działa w pełni automatycznie, nie wymaga żadnej absolutnie manualnej pracy. Wykorzystuje się go również do diagnozy in vitro oraz testowania wskaźników biochemicznych. Może być używany, wyobraźcie sobie Państwo, do testowania ponad tysiąca pięciuset wskaźników, które z kolei możemy podzielić na ponad dwieście grup. Na przykład test funkcjonowania nerek, czy immunologii, czy też markerów nowotworowych. System skanowania C T Dual Source I E firmy Siemens jest najbardziej miarodajny do stosowania w badaniach przesiewowych i diagnozowaniu chorób wieńcowych. Możliwości sprzętu, e, położyły kres problemowi rejestracji obrazu, poprawiły możliwości obrazowania zdrowia. Komora do rezonansu magnetycznego F O została zaprojektowana głównie w celu zapewnienia najbardziej bezpośredniego, solidnego obrazowania chorób układu mięśniowo-szkieletowego i chorób kostno-stawowych.
E, teraz, drodzy Państwo, perełka, wisienka na torcie, gabinet stomatologiczny. Wszyscy się boimy dentystów, prawda? Tutaj nie. Gabinet stomatologiczny w TIENS posiada strefę odpoczynku, kilka foteli masujących, dzięki czemu zarówno pacjenci, jak i ich bliscy, którzy przychodzą z nimi, czują się komfortowo przez cały czas trwania badania. Wyobraźcie sobie Państwo gabinet stomatologiczny o powierzchni dwustu metrów kwadratowych. Mało tego, obrazy na ścianach są tutaj ręcznie malowane. Towarzyszy nam przyjemny świergot ptaków i zapach kwiatów. Ja wiem, że trudno sobie to być może wyobrazić, ale tak rzeczywiście jest. To również doświadczenia pięciu tysięcy lat medycyny naturalnej, połączonej z najnowocześniejszą biotechnologią. Wszystko po to, aby pomagać ludziom, aby pomagać Wam zachować harmonię i zdrowie. Profilaktyka, a nie leczenie. Tego sobie i Państwu życzymy. To nasza dewiza.
Drodzy Państwo, mamy dla Was wyjątkową niespodziankę. Katarzynę i Anię Węgrzyn. Złote medalistki Mistrzostw Polski w deblu w tenisie stołowym. W ich zajętym czasie udało się, aby wysłały nam odpowiedź na zadane dwa kluczowe pytania. Dlaczego sportowiec oprócz własnej diety powinien wspierać się suplementami? Posłuchajcie, co powiedziały.
Uważam, że suplementacja jest bardzo ważna w sporcie, ponieważ przy wzmożonym wysiłku fizycznym i dużą ilością stresu pozwala utrzymać równowagę zarówno psychiczną, a także pozwala utrzymać prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Także uważam, że suplementacja pozwala na utrzymanie odpowiedniego poziomu koncentracji podczas meczu, a szczególnie jest to ważne w mojej dyscyplinie, jaką jest tenis stołowy.
Które z tych produktów są dla nich szczególnie cenne?
Tak naprawdę ciężko powiedzieć, który z suplementów z marki TIENS jest dla mnie najlepszy, ale jeśli miałabym wybierać, to chyba był to magnez, ponieważ jest szczególnie ważny w, w diecie sportowców. Zapobiega on różnym dysfunkcjom w organizmie i w dużej mierze wpływa na moje, moją dobrą sprawność fizyczną i samopoczucie. Również bardzo lubię smak tego magnezu. Uważam, że jest bardzo dobry i naprawdę piję go codziennie z przyjemnością.
Drodzy Państwo, w premierowym odcinku, pierwszym odcinku Dzień Dobry TIENS zapowiadaliśmy, że w naszych odcinkach zobaczycie nie tylko firmę, ale zobaczycie też gości specjalnych. Pora na pierwszego z nich. Doktor Sławomir Puczkowski.
Każdy z nas jest indywidualnością biochemiczną. Oznacza to, że każdy z nas powinien mieć własne, indywidualne zalecenia żywieniowe. Żyjemy w różnych środowiskach, mamy różne pochodzenie genetyczne, więc nasze zalecenia powinny być skierowane indywidualnie i tylko do nas. Nie da się dzisiaj ułożyć diety komplementarnej, która zawierałaby wszystkie elementy odżywcze z produktów, które możemy dostać na rynku. Dlatego do każdej diety musi być zalecona suplementacja witaminowo-mineralna. Rocznie robimy tysiące badań. Na podstawie wyników tych badań mogę powiedzieć, że w naszej populacji prawie wszystkim brakuje magnezu, cynku, w bardzo wielu przypadkach żelaza, selenu, wielu pacjentom również chromu. Na podstawie ilości i proporcji pomiędzy pierwiastkami możemy powiedzieć, jakie są równowagi metaboliczne u każdego z pacjentów, więc możemy wskazać, jakie są tendencje zdrowotne. Możemy zalecać indywidualne diety wsparte programem suplementacyjnym, który jest dwuetapowy. Pierwszy etap wyrównawczy jest to etap miesięczny, gdzie stosujemy pojedyncze minerały. W drugiej części, sześciomiesięcznej, stosujemy zestawy multiwitaminowe, ażeby utrwalić dobre kierunki, które doprowadzą do optymalnego dobrostanu zdrowotnego każdego naszego pacjenta. Analiza pierwiastkowa włosów nie jest diagnostyką, dzięki której możemy określać jakieś choroby. Na podstawie analizy pierwiastkowej włosów możemy ocenić stan odżywienia. Zalecamy indywidualne diety wsparte indywidualnymi programami suplementacji witaminowo-mineralnej. Dzięki temu nasi pacjenci uzyskują w ciągu siedmiu miesięcy optymalny dobrostan zdrowotny, który będzie im służył na lata. Najlepsze suplementy, jakie można wykorzystać do wsparcia diety, to są suplementy naturalne. Suplementy, które są oparte na naturalnych matrycach. Takie suplementy ma firma TIENS. Współpracujemy od wielu lat i widzę, jakie są efekty u pacjentów. I mówiąc szczerze, jest to spektakularne. Dlatego serdecznie zapraszam do współpracy. Dziękuję Państwu.
TIENS to jakość, zaufanie i gwarancja skuteczności. Zaufanie i jakość potwierdzają liczne certyfikaty, wyróżnienia i nagrody. Posiadamy między innymi certyfikaty I S O, halal i koszerności. Wiele międzynarodowych nagród i wyróżnień. W minionym roku Super Biowapń TIENS otrzymał złoty medal podczas międzynarodowych targów Panama Pacific International. Szczycimy się wszystkimi wyróżnieniami i uznaniami. Ale najcenniejsze dla nas to te, które otrzymujemy na polskim rynku. Przypominamy, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku otrzymaliśmy tytuł Zdrowej Marki Roku dla skoncentrowanego ekstraktu z daktyli chińskich. Kolejne dwa lata to czas pandemii i pracy głównie online. Więc nie dziwi nikogo, że tym razem uznanie otrzymaliśmy od polskich influencerów, zdobywając dwukrotnie pod rząd tytuł Influencers Top dwa tysiące dwadzieścia i dwa tysiące dwadzieścia jeden dla Shake NutriShape oraz dla Glow Collagen Shot. A co w dwa tysiące dwudziestym drugim roku?
Ten rok rozpoczęliśmy udziałem w konkursie Laur Eksperta, jednym z najważniejszych ogólnopolskich konkursów i programów doradztwa konsumenckiego, których celem jest wyróżnienie najlepszych produktów, marek i usług dostępnych na polskim rynku. W konkursie przyznawane są prestiżowe znaki jakości Laur Eksperta przez kapitułę złożoną z ekspertów i specjalistów w zakresie zarządzania, marketingu, promocji, ekonomii i towaroznawstwa. Drodzy Państwo, mam przyjemność przekazać informację o zdobyciu właśnie tego prestiżowego tytułu. Drodzy Państwo, Laur Eksperta dla TIENS za hydroksylowy oczyszczacz żywności.
Witajcie. Od lat jestem wegetarianką, więc w mojej diecie znajduje się sporo warzyw i owoców, w których, jak wiemy, jest mnóstwo pestycydów. Dlatego z chęcią przetestowałam urządzenie marki TIENS do oczyszczania żywności z toksyn. A jak działa? Zobaczcie.
Oczywiście nie jestem w stanie stwierdzić, jak wiele toksyn usunęłam, ale muszę Wam powiedzieć, że od czasu, kiedy używam tego urządzenia, warzywa i owoce oczyszczone oczyszczaczem TIENS znacznie dłużej zachowują świeżość, po prostu nie psują się tak szybko. Czyli działa.
Drodzy Państwo, wszystko co ma swój początek, ma też i koniec. Bądźcie z nami. Będziemy zapraszać gości specjalnych, będziemy zapraszać sławnych i znanych tutaj do naszego programu Dzień Dobry TIENS.
Będziemy Was zaskakiwać. Będziemy Was obdarowywać.
A już w następnym odcinku zaprosimy na spacer po Muzeum TIENS.
Będzie ciekawie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pozdrawiamy. Jak to było?
Bądźcie z nami.
A, okej, dobra. Uwaga.
Każdy z nas jest
No co, nie grasz? No.
Kamera, akcja!
Nie tym brzuchem, tak? Dobra, stop i jedziesz dalej.
Nie, nie.
Stop.